Dlaczego wcześniej nie spróbowałam? Super zabawa!
<laughs> Serio? Podoba ci się jazda na dwóch nogach? To patrz!
Sue, to niesamowite! Jest coś, czego nie potrafisz?
E, ty też tak możesz. Podnieś tylko nogę.
E, może lepiej nie. Sport to jednak nie moja działka.
Noga, już.
O, o, o! O, o, o. Patrz, Sue! Naprawdę jadę! O!
A!
Ojejuniu, nic ci nie jest?
Nie, chyba raczej nie. A tobie?
Nie, jesteś bardzo w porządku.
Ha?
E, to znaczy, e, bardzo cię przepraszam, że cię przewróciłam.
Nie ma sprawy, ale możesz oddać mi deskę?
E, o, proszę bardzo.
Dzięki. Um, dzięki, Blythe.
Blythe.
To narka.
Czekaj, zgubiłeś klucze.
Pomyślisz, co lubisz i co dziś robić chcesz, to wszystko spełni się. Znalazłeś takie miejsce, gdzie wciąż radośnie jest. Właśnie tu możemy być, kim nam zechce się dziś. Tu w Littlest Pet Shop ty i ja możemy być, kim nam zechce się dziś. Tu w Littlest Pet Shop ty i ja.
Littlest Pet Shop. Zadurzona Blythe.
Pięć. Nie. Siedem. Źle. Dwadzieścia dwa. A, znowu pudło. Teraz sto trzy. O, jest trzy. Coraz lepiej.
Co za tragedia! Sanil, moja garderoba poniosła niepowetowaną stratę.
Kompletnie nie wiem, o czym mówisz, Zoe.
Zaginął gdzieś mój berecik, o tym właśnie mówię. Gdzieś się zapodział, przepadł, jak kamień w wodę.
Ty tak poważnie?
Bardziej nie można.
Aha. Wiesz, Zoe, jestem zajęty. Ćwiczę moje mediumiczne zdolności.
Świetnie! Sanil, wykorzystaj te zdolności i odszukaj mój beret.
Nie drwisz ze mnie, ani nie szydzisz, czy ja, ja jak to zwał?
Teraz ja kompletnie nie wiem, o czym mówisz.
Widzisz, Zoe, twój beret...
Zaginął! Ale jeśli oboje zamkniemy oczy i się skupimy, może dostrzeżesz, gdzie jest.
No dobra, co mi tam? E, mm, mm, mm. Zoe, możesz otworzyć oczy.
Mój berecik! Sanil, ty naprawdę masz mediumiczne zdolności.
No tak, naprawdę widziałem go.
Oczyma swojej duszy masz niesamowity dar. Chodźcie tu! Szybko! Sanil znalazł mój beret siłą umysłu. Wspaniale, prawda?
O!
Zoe, tak naprawdę...
Tak naprawdę masz wielki talent. Jesteś kimś, Sanil.
Czołem! A!
Co ci jest?
Nic, nic.
Jak się mówi nic, zawsze jest coś.
Dobra, jest coś. Przypadkiem wpadłam na chłopaka w parku, potem znalazłam jego fajne klucze, znaczy upuścił je, ale nie mogłam go odfajnować, znaczy odnaleźć, więc mam jego fajnucze. Klucze!
Ej, a może Sanil mógłby ci pomóc? Umie znaleźć wszystko i pewnie wszystkich. Ma zdolności mediumiczne.
Naprawdę, Sanil? Ale jazda!
E, Zoe przecenia mój talent.
Nie bądź taki skromny. Znalazł mój beret w jakieś dwie sekundy. Twojego chłopaka też pewnie znajdzie.
To nie mój chłopak. Hehe, nie znam jego imienia. Chcę mu tylko oddać klucze.
No, mam za mało danych. Żałuję, że nie mogę pomóc. Kto robi ze mną nalot na jedzenie? Hm?
Sanil, zachowaj się jak prawdziwy swami. Co ci szkodzi? To dla miłości.
Jakiej miłości?
Ech, spróbuję, ale nie oczekujcie zbyt wiele. Nie zawsze się udaje.
Och, ta jego skromność. Dawaj, Sanil.
Um.
Sanil!
O! O, widzę coś!
Co?
A, skrzyżowanie Maple i Main.
To niedaleko stąd. Może uda mi się go dogonić.
Czekaj, Blythe! Nie jestem pewien, czy twój chłopak tam jest.
On nie jest moim chłopakiem. A poza tym wierzę w twoje zdolności, Sanil. Jeśli zobaczyłeś to skrzyżowanie, warto by sprawdzić. To znaczy, no, muszę oddać temu biedakowi klucze.
Chyba nie zamierzasz tam pójść beze mnie. Chcę zobaczyć, co z tego będzie.
No to wskakuj.
Coś mi mówi, że z tej historii nie może wyniknąć nic dobrego.
Świetne wieści, moi kochani. Dołączył dzisiaj do nas wyjątkowy gość.
A! Ola, Ola! A!
O, nie mam pojęcia, co powiedział. <laughs> No hablos español. <laughs> Ojej!
Cześć, jestem Russell, a to Penny Link i Pepper i Minka i...
Jestem Winnie. Świetny tancerz!
A to ty tańczyłeś? Myślałem, myślałem, że coś cię boli. Tam skąd pochodzę, tańczy się trochę inaczej.
A skąd pochodzisz?
Nie wiecie? Bardzo dziwne. Słynę na cały świat z odwagi i atrakcyjnego wyglądu. Stoi przed wami Esteban Banderas, legendarna kolumbijska papuga.
E, a powinno nam to coś mówić?
Niewiarygodne. Może oglądacie za dużo tańczących gekonów, żeby wiedzieć, kim jestem.
To może zechcesz nas oświecić, Stebi?
Niełatwo opowiadać tę historię w koło i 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 w koło i... I w koło i w koło i w koło i w koło Macieju. Ale skoro nalegacie, to proszę. Urodziłem się w amazońskim lesie deszczowym i mieszkałem na obrzeżach pięknej wioski. Wiodłem ciche, spokojne życie. Nie przypuszczałem, że coś nam grozi. Grupa banditos napadła na naszą wioskę. Nawet nasz szeryf był bezradny wobec tych szaleńców. Ale znalazła się dzielna i przystojna papuga, która miała odwagę im się przeciwstawić. Yo soy tą papugą! A, nie złapiecie mnie! Jesteście powolni i leniwi, a ja jestem szybki i piękny! Jesteście niezdarną, śmierdzącą bandą leniwych lokos!
Niech żyje Esteban!
Brawa dla Estebana!
O, trzeba to uczcić tańcem!
Wybacz, szeryfie, ale taniec lepiej zostaw mnie. Zatańczymy zumbę! Zumba, zumba, ja, ja, ja! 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 Si, jestem bohaterem, nie da się zaprzeczyć. Uratowałem wioskę i w całej Kolumbii zaczęto mówić o mojej odwadze. Tak było. Moja sława rosła. Dlatego dziwię się, że nigdy o mnie nie słyszeliście.
Teraz już cię znamy!
Tak, na pewno szybko o tobie nie zapomnę.
To oczywiste. W końcu nie co dzień spotyka się legendę.
Legendę, tak? Pff, jeszcze się przekonamy.
Zoe, patrz, to chyba on! E, przepraszam, ale znalazłam twoje klucze. Sorki, wzięłam cię za kogoś innego.
He? Za kogo?
Nie znam jego imienia, ale ma taką samą kurtkę jak ty.
Wszyscy kumple z mojej paczki deskorolkarzy noszą właśnie takie kurtki.
No, zauważyłam też, nie żebym się przypatrywała, bo tak nie było, że ma małą bliznę gdzieś tu.
Tu? Tak, to Josh Sharp. Ha, skaleczył się podczas jednego z popisów.
Jej, to wiesz, gdzie ten chłopak, znaczy Josh, może być?
On robi tylko dwie rzeczy. Jak nie jeździ na desce, to pewnie czyta.
Rety.
Zajrzyj do biblioteki!
Dzięki chłopaku, który nie jest Joshem.
Blythe lubi czytać i ty lubisz czytać. Dokąd to zaprowadzi?
Do biblioteki, żeby oddać mu klucze. W drogę.
Dobra, zobaczymy, co wyskoczy, jak wpiszę tę legendę Estebana. Nic nie znaleziono, ha! Dokładnie tak, jak myślałem.
Kto ma ochotę posłuchać o moich zapasach z krokodylem?
O, jak to groźnie brzmi!
Haha, Groza to moje drugie nombre oraz moje nazwisko i moja ksywka.
Dla przyjaciół jesteś Esteban Groza, Groza, Groza?
Si?
Cóż, Estebanie Groza, Groza, Groza. Zanim oczarujesz nas kolejną opowieścią, pozwól na słówko. Na osobności.
Co cię gryzie, mój niezdarny przyjacielu?
Sprawdziłem w tamtym elektronicznym pudełku i nie znalazłem ani słowa o papudze, która ocaliła kolumbijską wioskę. Wszystko zmyśliłeś.
No, może i podkolorowałem odrobinkę, wiesz, dla większego efektu. Wielkie rzeczy.
Słucham? Wciskasz kit moim przyjaciołom, ale dosyć tego! Ej, uwaga, mam wam coś ważnego do powiedzenia.
O co chodzi, Wini?
Słuchajcie! Blythe ma kłopoty!
Czemu myślisz, że ma kłopoty?
Si, gadaj i zacznij od tego, kim jest Blythe.
Naszą przyjaciółką! Miała oddać coś, co znalazła, ale mam bardzo silne przeczucie, że wysłałem ją w nieodpowiednie miejsce i że się zgubiła.
Co? O nie!
Musimy ją znaleźć!
Gdzie mamy szukać?
Sanil, spróbuj zobaczyć, gdzie ona jest.
Tak, użyj siły umysłu.
No i? Co widzisz?
Zaraz, to trochę niewyraźne. E, e, duży lew! Tak, jest to duży lew!
Co ty mówisz? O nie! Blythe ma kłopoty! Gdzie w mieście jest jakiś lew?
W zoo! Szybko, musimy ocalić Blythe przed lwem z zoo.
Później z tobą pogadam.
Patrz, Zoe, to on! Zwierzętom wstęp wzbroniony?
To dyskryminacja!
Zoe, schowaj się.
Dobrze, już, już.
Zoe, musisz być cicho.
Widziałam go! Siedzi przy stole.
Widzę go! Teraz wystarczy tylko poczekać, aż wyjdzie.
Mogłabyś przynieść mi coś do picia? Od skomlenia zaschło mi w gardle.
Ach, nie wytrzymasz?
Proszę! Co będzie, jeżeli stracę głos?
O nie! To był Josh! Och, błagam! Zostań w jednym miejscu na dłużej niż minutę! Zatrzymać się!
No, to tutaj.
Dobrze, polecę przodem. Zwierzętom wstęp wzbroniony to dyskryminacja.
To tak jakby zabronić pchłom wstępu na pchli targ. Co jeszcze?
Zaraz. Eee, mam kolejną wizję. Eee, widzę... Miskę?
Miskę? Jaką miskę? Miskę na sałatkę, na płatki, do lodów?
Miseczka do lodów? Pewnie z dużej porcji.
Jasne! To ulubiona cukiernia Blythe.
Na pewno tam jest!
No, sam nie wiem.
Idziemy!
Mm.
Josh! Uh. Co to było?
Żeby złapać Josha, musisz wskoczyć na deskorolkę.
Ach, nie różni się to od jazdy na rolkach, co?
Dla mnie to jest inny rodzaj szaleństwa.
E, pożyczysz mi swoją deskę? Nie ma sprawy. Ach, no, spróbuję. O! O! Tam jest! Był. O! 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 Sorki! O!
Blythe, ja mam już dosyć!
O! O!
Sunil, Blythe tutaj nie ma!
Ech, ale, ale są miski! Dużo misek! Jestem skołowany!
Pyszna posypka. Nie tylko Blythe skazałem na szukanie wiatru w polu, nas też!
Nie szukamy wiatru!
Przestań, Sunil, nie zadręczaj się.
Każde medium czasem się myli.
Spróbuj jeszcze raz, mi amigo. Co by było, gdybym opuścił kolumbijskich wieśniaków?
O, matko.
Hej, nie wpuszczamy zwierząt!
To dyskryminacja!
O nie, znowu wychodzi. Nie może usiedzieć na miejscu.
Blythe, może dajmy sobie spokój.
O nie, nie, nie poddam się tak łatwo.
Zakochani robią bardzo dziwne rzeczy.
Nie jestem zakochana. Chcę mu tylko oddać klucze.
A! Wiem, dokąd trzeba iść! Z powrotem!
No, gdzie on jest?
Ta kapela jest wspaniała! Czuję, że muzyka mnie wzywa!
Zoe, wracaj!
Już gra muzyka, podkręca cały tłum, rytmem powietrze drga. Jest coraz głośniej już, ja jestem Zoe i będę śpiewać, bo coś powiedzieć chcę.
Przepraszam, Josh?
Cześć! Spotkaliśmy się dziś rano.
Aha, tak! A zgubiłeś klucze i chciałam ci je oddać.
Jej! Jak mnie znalazłaś?
E, jestem medium?
Niesamowite! Wielkie dzięki!
Coś w duszy mi gra, coś w duszy mi gra.
Ha, super!
Czuję muzykę, muzyka już we mnie gra. I moc taką ma, kiedy gra, kręci w głowie i wiruje we mnie.
Kocham całe Downtown City! Dziękuję! Dziękuję!
Sunil, jesteś pewien, że Blythe tu jest?
Tak, na sto procent! Chociaż tyle razy się pomyliłem, więc... E...
Uważajcie! Ludzie idą!
Kazałeś Sanilowi spróbować, a oni chcą nas stratować. Co zamierzasz teraz zrobić, groza, groza, groza?
Szybko! Chwyćcie się wszyscy Winiego!
Słyszałaś mnie, Blythe? Jak wypadłam?
Byłaś fantastyczna, Zoe.
<laughs> Znalazłaś Josha?
Tak, oddałam mu klucze, a on mnie przytulił.
Zupełnie jak w filmach. Gdzie on teraz jest?
A, bo ja wiem. Tym razem zgubiłyśmy go na dobre.
Mam dziwne przeczucie, że jeszcze go spotkasz.
Naraziłem was na wielkie niebezpieczeństwo. Prawdziwe medium tak nie robi.
Sanil, przyjacielu, będziesz prawdziwym medium, jeśli w siebie uwierzysz. Skoncentruj się tylko na tym, żeby znaleźć Blythe.
Zamknijcie oczy i się skupcie. To mi pomoże.
Si, słyszeliście? Zamknijcie oczy i skupcie się.
Już wiem, gdzie jest Blythe! Blythe!
Rety, skąd się wzięliście na drzewie?
Szukamy cię!
Na drzewie?
Długo by gadać! Sanil użył swojego daru, żeby cię znaleźć.
Naprawdę, Sanil?
Te drobiazg. Serio?
Esteban, muszę ci coś powiedzieć.
Tak, przyznaję, nie ocaliłem żadnej wioski i nie jestem legendą. No, to jeszcze nie koniec. Na drugie imię nie mam Groza, tylko Marian. Jestem gawędziarzem i to wszystko. Błagam cię, nie wydaj mnie przed resztą.
O, wiesz, właśnie chciałem powiedzieć, że podziwiam cię za to, co zrobiłeś. Uratowałeś nas przed stratowaniem, nie? Jesteś bardzo odważną papugą.
Muchas gracias, mi amigo.
E, nie ma za co. Amigo.
Opowiadałem ci już, jak ocaliłem całe miasto przed wędrowną bandą wygłodniałych borsuków.
Nie przeginaj, Marian.
Blythe, muszę ci coś wyznać. Nie dlatego cię znalazłem, że jestem medium. Otworzyłem oczy i cię zobaczyłem. Chyba nie mam żadnego szczególnego daru.
Och, nie byłabym pewna, Sanil. Sprowadziłeś wszystkich do tego parku, tam gdzie byłam. Czyli jednak masz jakiś dar.
Tak, chyba masz rację. Hm, no ale to ja zacząłem cały ten pościg, wysyłając cię na skrzyżowanie Maple i Main do chłopaka, którego tam nie było.
O co chodzi?
Więc co ze mnie za medium?
Niesamowite, Sanil. Patrz! Właściwy chłopak na właściwym skrzyżowaniu. Tylko trochę pomyliłeś się w czasie.
Ech, liczby zawsze mi się mylą.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Teletoon Plus Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dialogi polskie Joanna Kuryłko. Dźwięk i montaż Maciej Sapiński, Maciej Brzeziński. Organizacja produkcji Agnieszka Kudelska. Wystąpili Weronika Łukaszewska, Karolina Muszalak-Buława, Lidia Sadowa, Bartłomiej Magdziarz, Paweł Ciołkosz, Olga Borys, Zbigniew Kozłowski, Julia Kołakowska-Bytner i inni.